Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Koleje za sterami Pogoni Szczecin. Mecz ze Stalą Mielec. W ostatnim odcinku pozyskaliśmy Capriariego, który dostanie szansę. Koulouris jeszcze w tym spotkaniu może wyjdzie w podstawowym składzie na bramce Kochalski. Piłkarz, który, jak dobrze pamiętam, gra w Kazachstanie albo Uzbekistanie, a jak nie, to poprawcie mnie w komentarzu, ale wydaje mi się, że to jest to Liga Kazachstanu. Gamboa, Koulouris, Koulouris. No to Gamboa podał do Kochalskiego. Tak młodego zawodnika Stali Mielec nie zaskoczymy. Ulvestad. Ładnie zblokowany. Pinocchio. Wahlqvist. Gamboa. Gorgon. Grosicki. Ulvestad, Koulouris. Piękna wymiana. Koulouris i Kochalski za pleców wyskakuje i zabiera mu tą piłkę. Szkoda. Ortega. Grosicki. Grosicki ma Leonardo przed sobą. Mija go na pełnej szybkości. Grosicki. Grosicki. Ale Leonard też widać, że nie Leszek i pogonił Grosickiego. Może zbyt pewnie się Grosicki czuł w tej ostatniej fazie tej akcji. No i niestety mamy Ulvestad 1-0. 18 minuta. Tutaj rozwijaliśmy ten wątek Grosickiego, ale Ulvestad pięknie to przerwa. 1-0. Piękna wymiana podań. Otwiera wynik. Widać kibice Stali Mielec podłamani. No powiem Wam, że ta drużyna ma potencjał bardzo duży. Każdym razem, kiedy grałem z nimi, no, jako przeciwnikiem była Pogoń Szczecin, to naprawdę można powiedzieć, że zawsze się ciężko grało przeciwko Ulvestadtowi, Wahlqvistowi, który tutaj Nartegi nie mieli, ale nie robił takich świetnych transferów.
Jeszcze próbuje, ale wiemy, że to zakończy się rzutem rożnym dla Stali Mielec. Ulvestad. Ulvestad, dobrze. Pożaru. Tega. Grosicki. Koulouris. Koulouris, on musi walczyć o siebie. Koulouris. Dlatego pewnie będzie próbował tych strzałów na bramkę, no bo bramka może go uratować. Może go uratować. Teraz Grosicki. Fajna wrzutka w pole karne. Zech. Traci piłkę na rzecz Gettingera. Wolsztyński. Wahlqvist musi tą akcję przerwać. Kukurin. Zech, Wahlqvist. Dobrze teraz piłkarze Pogoni budowali tą akcję, ale na szczęście dla Stali Mielec nie udało im się sfinalizować ostatniego podania otwierającego drogę do bramki. Malec, Tega, Gorgon, Artega, Grosicki. On na pewno czuje oddech nowego transferu, ale jak widzicie, nie jest do zdarcia jest ten piłkarz. Wahlqvist, Zech, Wahlqvist, Lician, Gorgon, Palony. 1-0. Mało, mało, mało. Krzyczą kibice Pogoni. Chcieliby na pewno więcej. Wahlqvist, Lician, Wędrychowski już rozgrzewa się, na pewno zostanie wpuszczony. Lician, Leonard, Lician, Gorgon. On miał już dwa razy dzisiaj okazję. No nie wiem, czy tam nie był faulowany Gorgon. Tak jest.
A i w sam środek bramki to nie zaskoczy bramkarza Stali Mielec. Kochalski, Liciano, Ulvestad, Gamboa. Gamboa, jest Gorgon, strzela i piłka znowu nie znalazła drogi do bramki. Gamboa, Grosicki. To są pewnie jego ostatnie minuty na boisku. Grosicki, Artega podłącza się do ofensywnej akcji zawodnik z obrony Koulouris i w końcu przerwał tą niemoc strzelecką Koulouris. Zobaczmy jeszcze raz. Do zmiany jest 2-0, wejdzie Kapralik, Wędrychowski, Paryzek i Zachowicz. Tym razem Paryzek zamiast Piotrowskiego. Piotrowski miał szansę w ostatnim spotkaniu dać zwycięstwo Pogoni Szczecin. No nie udało się. Testujemy Paryzka, tak znacie Paryzka z kariery Wisły Kraków. Kapralik. Pierwsze podanie Kapralika nie w tempo. No i niestety weszliśmy się smakiem, jeśli chodzi o bramkę. Las. 54. minuta, Stal Mielec próbuje, ale Artega nie daje za wygraną. Teraz Kokożaru, no i Hinokio. Nie można mówić tu o spalonym odbiciu od bramkarza. Hinokio 2-1. Zachowicz, Artega, Kapralik, jest Paryzek, Paryzek, Paryzek czeka tutaj na Artegę. Nic nie wskórał Paryzek. Teraz jeszcze raz zbiera się do tej akcji Paryzek. Świetny wymiana piłki z Ulvestadem. Mamy 3-1. Bardzo ładnie to zrobili.
74. minuta. Pogoń prowadzi 3-1. Paryzek. Kapralik. Kapralik. Aj, nie najlepszy mecz Kapralika. Drugie podanie trzeciej. Na razie bez większych problemów zawodnicy Stali Mielec gaszą te podania. Ulvestad, Paryzek, Kapralik, Gamboa. Huknął Gamboa. Jeszcze poprawi? Nie. Pinokio ma szansę rozpędzić ten pociąg Stali Mielec. Gulimer, Gettinger, Cech, Paryzek wlekał z tym podaniem. Artega, Malec i jest druga bramka. 3-2. Rozkojarzenie na ostatnią akcję Pogoni Szczecin. Najważniejsze, że dotrwaliśmy do tego końca. Zachowicz. Zachowicz. Czy ustawi wynik? Nie tym razem. Koniec meczu. 3-2 wygrywa Pogoń. No nie powiem, bo wydaje mi się, że dominowaliśmy przez całe spotkanie. Gdzieś końcówka, jakieś zawirowania, dwa strzały na bramkę. Hinokio Malec chyba odpocznie. Zagra Loknar za niego albo Borges. Spróbujemy z nim zestawić naszą obronę.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
Naprawdę tutaj pokazali zawodnicy klasę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również. Dziękuję również Wam za oglądanie. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie i piszcie w komentarzu rocha. Miłego wieczoru. Trzymajcie się, cześć.